Siemano widzowie, witam was na pięknej mapce zwaną
Naf, naf.
FNAFową mapką, proszę bardzo.
No, naf, naf.
Kim jesteś, powiedz mi?
Ja szukam!
Kim ty jesteś, Karol?
Ja nie wiem, kim jestem. A jak się
A, my
Ja jestem prezentem.
sprawdziło?
mamy zwykłe skiny, a ty nie wiem, kim jesteś, pewnie jakąś marionetką.
A, ja jestem sobą. Sobą.
Nie. Co? Niemożliwe.
Tak, naprawdę.
Nie jesteś marionetką?
Nie, jestem Mati.
Aha. To co to za oszukaństwo?
Ma te gnusze?
Tu chyba można wejść.
30 sekund i was szukam.
A ja już czekam.
Ej, on tu był przed chwilą.
Szczekam? Hał, hał?
Miał, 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 miał.
Tak, miał, miał.
Pytanie, są teleporty?
Tak.
Ej.
Nie wiem.
Ej, zbugowałem się, nie mogę się ruszyć.
Jaj. Ej, duża mapa, czy nie?
No i dobrze ci tak.
Chwycił mnie.
Mała.
A, to git.
Taka... Ej, zbugowałem się.
Tu się w ogóle nie tym.
To dobrze, to łatwo się będzie zabić.
Ta, bez kitu, coś w tym stylu. O, dobra, no i już mamy.
Świecąca pizza.
Pierwsze jest.
Słyszałem chichot Krystiana i nie wiem teraz, czy jest ten... Nie, no błagam, nie!
O, biegnie.
Czy wy smokujecie?
Karol smokuje.
Przestańcie smokować.
O, cześć, Puzon.
Cześć. A wy jesteście na teleporcie, no to ja jestem w dupie.
Nie.
Nie.
No, czyli da się wejść gdzieś w ścianę.
Ja jestem. Nie.
To nie jest teleport, Iren.
Krycha jest po drugiej stronie smołka.
A, to idę go zabić.
Od strony różowego balonu, nie w tę stronę.
Oczywiście.
Ja nie umiem tak czekaj, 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 ja pomalutku.
Nie tu.
Dobra.
O, cześć, Puzon.
Dobra.
Jak pomalutku, to pomalutku.
Byłeś blisko, byłeś bardzo blisko.
Przecież jesteś w środku.
Blisko, blisko.
Byłaś z prezentu! Jak ty to wlazłeś?
Uuu.
O, ty dziadzie.
Uuu, gitara, priwiet.
Nie, no.
Dwa hity.
Dobra.
Dwa ruchy i suchy, takie sprawy.
<laughs> Jest.
I Pompuj.
Pompuj się.
Czekaj, bo Karola już znalazłem, tylko gorzej z wami.
No wiem.
Ale nie, ja nie mam czasu teraz się ukryć.
Tego.
Masz, bo ja jestem na drugiej stronie mapy. No.
I'm about to...
Kiedyś się...
O, nie!
O co chodzi? Siur, siur?
No, ja ci nie stopuję w żaden sposób. Ja siedzę w jednym miejscu od początku.
No. Ej, dobra, nie, no ktoś... No, lagi są!
Ta, serwer miał laga.
Iwan!
To nie idę.
No czekaj, bo jasność se podkręcałem.
No, Altaba robi pewnie.
No bo ten co jasność podkręca.
Jasność se podkręcałem. Żeby widzowie widzieli, co się dzieje.
A co się dzieje?
Ej, no mówię, że nie miałem czasu się schować.
No właśnie nic się nie dzieje, bo Pajzona nie ma.
No to co mam cię nie zabijać znowu, biedny chłopaczku?
No, bo ta mapa jest za...
No jak ty masz słabe kryjówki, Karolka, Korku.
Ja mam bardzo dobrą kryjówkę.
A, tutaj?
No wiem, bo on chodził obok ciebie i cię nie znalazł.
Dobra.
Tak. To prawda. Ja stoję cały czas w tym samym miejscu od początku rundy.
No. Ładna ten Freddy Fazbear, ładny. Ładny Freddy Fazbear. Miał, miał.
To jest prawda.
Ja nie mogę nikogo znaleźć teraz.
Ej, ja ci powiedziałem, Freddy Fazbear.
Karola już dwa znalazłem, no.
Tu nic nie ma.
Podpowiem ci, Freddy Fazbear, Mati. Ale jak mnie znajdziesz, to za podpowiedź ci dam.
No ale co mi robi Freddy Fazbear?
No to jest podpowiedź Freddy Fazbear.
Freddy Fazbear miał, miał. Partnerem odcinka jest strona HELLCASE. Strona, na której zdobędziesz nowe skiny do CS2. Otwieraj lootboxy z mega dropami, graj w bitwach z innymi graczami lub botami na własnych zasadach lub dołączając do nich. Twórz kontrakty za pomocą zdobytych skórek i połącz kilka skinów w jeden lepszy. Wykonuj mega łatwe zadania i odbieraj za nie codzienny bonus. Leveluj swoje konto, otwierając lootboxy, za które dostajesz expa, a w zamian będziesz mógł odebrać darmowe nagrody, codzienne skrzynki oraz wziąć udział w tygodniowych giveawayach. Dołączaj do mnóstwa giveawayów na darmowe skiny. Skorzystaj również z zakładki Wartag, gdzie możesz kupić agenta, który zarabia ci punkty Wartag, za które możesz otwierać darmowe skrzynki ze skinami. Dodatkowo na stronie jest teraz Valentine Event. Korzystając z kodu JAWAAN dostaniecie 0,7 dolara dla nowych użytkowników i 10% bonusu do doładowania na stronie. Korzystaj z wielu form płatności, takich jak płatność kartą, skinami, krypto, PayPal czy wieloma innymi. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam na stronę Z kodem JAWAAN. Dziękuję HELLCASE za możliwość współpracy i zapraszam do oglądania.
No czy to Freddy Fazbear?
Czy to Freddy Fazbear?
R, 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 R.
Miał, miał? Miałki miał. Ej, jesteś blisko Karola.
Jezu, znowu ten grzybie,
O, dobra.
Nie no, Mati był blisko mnie, tylko że Mati gdzieś se łazi, ja nie wiem, gdzie on
schowaj się.
Ale no już poszedł do
łazi.
Ale fajne.
Karola.
No bo nie da się tam wejść! No chodzę po ścianach, no po co mi jumpscare'a wysyłasz?
Jak Karol jest na tepeku już. Karol na tepeku już jest.
O, no to GG.
Ale jeden.
Ja nie jestem na TPK-u.
No znowu mam... No czemu wy mnie
Lagi?
Znowu mam bana, o ja nie mogę.
Nie. Co jest?
Ktoś może mi bloki dawać i to mnie wkurza.
O ty, tepnął się, tepnął się. Chodź tu Karol, Karol, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Ja też miałem... Nie.
No i gdzie jest Siusionik?
Nie wiem, gdzieś obok mnie chodził.
W dupie.
Mhm.
No i co?
No nie mogę.
O, siema Siusionik. O, biegnie za Karolem, ale prawie, bo Karol rzucił
Nie, to jest Karol, to jest Karol.
Nie no,
O
dymny.
mówiłem bez smoków, dobra, ja po prostu lecę go zabić na tym, zaraz na tym, no o.
Jezu.
Bo ty już jesteś naprawdę, prosiłem bez smoków, kolego.
O!
Dzięki. Mnie przeteleportowało w ogóle gdzieś nawet z
Tu, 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 tu.
Ja też się
Iwana
teleportu.
tu tepnąłem teraz!
przeteleportowało.
Jakim cudem? Daj te dwa szoty.
Super.
Ej, nie da się stąd wyjść, bo mnie laguje od razu.
No tutaj są lagi, ktoś nas blokuje, ktoś używa jakiegoś...
Nie, te drzwi po prostu jak naciskam E,
Skryptu.
Krycha troluje.
No ja stoję cały czas w tym samym miejscu.
O, i Jawaan.
to nie jest tak jak myślisz, ja dalej nie uciekłem. Do tej pory nie uciekłem. Daj mi odejść.
Nie, to wcale nie był teleport w tym momencie, stary.
No był, właśnie o to chodzi, w tym był problem.
Wcale nie stoicie obok siebie.
No to niech on idzie stąd!
No to już poszedłem.
Mati, Freddy Fazbear.
Krycha, zamknij mordę! No nie da się znaleźć, bo jesteś w kampie za ścianą czy gdzieś.
Miau, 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 miau.
A gdzie przed chwilą byłeś?
Mati, nie stoję nigdzie za ścianą, w żadnym teleporcie, nigdzie. Stoję po prostu w jednym miejscu.
Patrz, a widzisz Freddy Fazbear drugiego naprzeciwko tego pierwszego?
Ja pierdzielę, serio?
Stałem tu, stary, od samego początku, przylazłeś tu 4 razy.
Daj dwa dziaby.
Daj dwa dziaby, <laughs> daj gryza!
Masz. Już? Dobra, to teraz ja mam się chować. Ja ci podpowiedziałem ładnie, widzisz? Widzisz?
Ja już nie
Czemu tu się nie da
A ja też mu
mogłem.
przejść?
podpowiedziałem, ja sam się zepnąłem nawet do niego.
Ale nie, no bo ta mapa jest strasznie ciemna, strasznie. No i znowu lag!
A co tu tak łazi?
Chodź tutaj, tu bardziej.
Nie, tu jest jakaś sieć chyba.
O, tak, sieć, T-Mobile.
O kurde.
Pa.
Sieć T-Mobile.
A co to jest?
Powiedział, co wiedział.
Aha.
No właśnie, to.
Dobra,
Ty, a czemu ty wentujesz, Python?
No.
O.
gdzie ja jestem? Co?
Tu raz byłem, no i pateras.
O, o!
I tu miałem laga i tu mnie zobaczyłeś.
Dobra, nowa podpowiedź, Mateusz.
Python!
Chica!
Chica?
Chica!
Ty jesteś Chica?
Chica! <laughs> Chica naleśnika!
Chica i owsika, wiadomo.
Ale będzie lipa.
Dawaj, chodź Iwan, chodź. Wejdź tam, Iwan, i chodź tu do mnie, dawaj, chodź. Tam idź, tam gdzie ja poszedłem, Iwan. Wiesz gdzie?
Czekaj, czekaj, bo na razie to kolega idzie do ciebie.
No dawaj tam, a nie parówo dęta.
Mój kolega idzie do ciebie zaraz.
Chodź. No chodź, tchórzu, a nie.
No nie mam jajek, stary, żeby tam pójść.
No co, no tchórzysz?
O, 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 o.
Ale tchórz. Uuu.
O, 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 o.
No dawaj, parówo.
Zimno, o, o, zimno, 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 zimno.
Właź w to, a nie.
No gdzie on w ścianie której siedzi?
Zimno.
No przecież strzela.
Gorąco.
Przecież mnie cały czas strzela, cały...
Zimno, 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 zimno. Gorąco, ciepło, ciepło, ciepło.
Iwan, dawaj, chodź tu do mnie, a nie. Podpowiedź mu damy jedną. 2 minuty zostały, chłopaka męczysz.
Ciepło. I...
O!
Ty, co jest?
No i mnie znowu tepło.
Ej, to ja ciebie chyba tepnąłem w ogóle. Ale jaja.
Zimno, ciepło, gorąco, zimno.
Podaj kod Chica.
Gorąco.
Kod Chica, słyszałeś, Pajzon? Kod Chica.
No i co z tą Chiką? Stoję obok Chiki i...
A ja daję kod...
No jestem tu, siema.
Co to jest? Mangle.
Widzę cię, jak tu łazisz, sprawdzasz jakieś inne rzeczy.
Jak ona miała? Zimno miał, zimno, zimno miałki miał, zimno.
Co ja mam z tą zrobić?
Miałki, miałki, dotykaj go.
Co, znalazłeś go? Znalazłeś mojego Jalantajsika?
Chodź, pokażę ci, gdzie jest Iwan.
No daj mu dziaba już, no mnie 3 razy widział, on nie wierzy.
O!
Ej, mam low HP!
O kur... ja też. Cześć. <laughs>
Walcz z nim.
Dobra.
<laughs> Ja mam low HP!
Ej, nie, bo ty nie HP dodatkowego, a mi nagle HP bym walnął.
Ja!
<laughs> Ja
<laughs>
Dobra, teraz...
myślę, że masz 10 tysięcy.
Dobra, Karol, co
No tragedia jest.
Ile?
robimy?
Ja mam fest jasny.
100, 133 jest max przecież, tak? Wy macie 155.
Co robimy? Urodziny we Freddy Fazbear Pizzerii.
125 ja mam. To coś musi działać chyba, co?
Kto to otwiera?
Nie, to nie działa.
Nie działa kompletnie?
Nie działa. A to dlatego Mati mnie tak widział łatwiej.
Co jest?
A.
No ja tutaj na przykład siedziałem, pa.
Tu nie ma nic.
Tutaj o Krystiantis, tak o.
Skurczybyk.
Tu o se siedzisz i normalnie wiesz.
No wiem. No się, bo ty się bałeś, ty jesteś tchórzem.
Konik walony. No bałem się, bo
Bałeś się do mnie przyjść, tchórzu.
Dobrego.
jak on mi się pokazał, to ja mówię, nie, nie tato.
Kurde. Nie no dobra, akurat zmiana jasności zmienia tu w uj dużo.
Ta, bardzo, no.
O!
Jeden smok, obiecuję, tylko jeden.
Diable.
O, priwieta, dobra, znalazłem miejsce. Iwan, siema.
Ty śmieciu.
Idź stąd!
Nie,
<laughs>
No idź stąd!
nie, nas dwóch złapie, nas dwóch złapie.
Śmieciu garbaty, wyjdź stąd!
Sam wyjdź stąd.
Uuu.
Wyjdź stąd, bo ci tam kosę. A nie, bo to twój odcinek.
Mocne słowa.
Chodź do mnie, przyjacielu.
Chodź Iwan, chodź Iwan tu.
O, taki śmieć, teraz to my już dupę...
Chodź do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Kto?
O, czekaj, bo widziałem kogoś, Pajzonika chyba.
Pajzonik!
Chodź do mnie.
Chodź do mnie, poczuj się.
Chodź tu ze mną.
Ej, Pajzon, jak chcesz, to ci sprzedam Karola, bo mnie wkurzył lekko troszkę, wiesz?
Nie, nie sprzedawaj ziomków.
Masz.
Ja już zabiłem jednego.
Podaję hasło Chica.
Kolega.
Oj, oj, oj.
Ej, no teleportację.
Nie, to nie była te...
O!
A, tu nawet nie ma wejścia!
Pierwsze dwa.
Nawet nie ma wejścia, ja tak nie gram, ty.
Coś słyszę?
Pierwsze dwa dziabki.
Czekaj, ja se znajdę tego. Ja se znajdę coś.
Pierwsze dwa dziabki były, co ja?
Ja chcę coś znaleźć fajnego.
Ej, Iwan, spójrz w moim kierunku.
No i fajnie, Puzon, dzięki.
Co?
No widzę. O, <laughs> ej, weź, weź, weź to puść.
<laughs> Jeszcze raz?
Ta.
Ten jumpscare włącza.
Ja
No.
Nie, jakie jumpscary.
pierdzielę.
Nie no, Puzon mnie minął 13 razy już.
No ja dostałem właśnie jumpscare na i.
Nie, to nie ja.
To ja.
Ciach. Gdzie jest siusionik? Słyszę go. Słyszę, jak skacze. Ło, gdzie on skacze? Puzonik, gdzie skaczesz?
Czekaj.
No wcale cię nie widać, mordo.
Czekam. Gdzie jest Puzonik? Puzonito.
Czekaj.
Coś tu gówno jest.
Udawaj, że jesteś prezentem czy coś.
O, w dupę, dobra.
W jaką? Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Czemu jesteś?
Co?
O. Oj, oj, oj.
Jak ty się tam znalazłeś?
Ajajaj.
Widziałeś, jak
Śledziłem.
Nie, nie zadzieraj.
wchodziłem tam?
Nie, ja po prostu na shifcie chodzę.
Ktoś się dał pokonać.
A widziałeś mnie, jak tam wchodziłem?
Tak.
O, Siusioni, siema.
To jak ty Karola w tym samym czasie nie zobaczyłeś?
Cicho.
Aha, i ten mi nawet nie dał znaka! Jaki śmieciuch! Wejdź do tego pokoju, mówię ci jeszcze raz. O, słyszałeś.
O.
O. <laughs> Chyba cię kolega strollował.
No przestań! Jak mnie wkurwia teleport! No Jezus!
<laughs>
To nie ja.
No to mu... O.
To nie ja, to Jawaan.
Tak, jasny.
Śmieć, no jaki śmieć!
<laughs>
Jawaan, przestań mu tak robić.
Sorry, nie chciałem.
Przecież Jawaan nie żyje, kurwa!
Nie chciałem.
Przecież żartuję, no szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu.
Ej, dobra, widzowie, na 700 lajków golę brodę, serio.
O, super.
Jaką brodę, jak ty nie masz brody
Żul challenge.
Ja mam!
przecież.
Mam takie gówno, o, o,
Super.
<laughs> No
Dobra.
o, o!
dosłownie gówno.
Ała, ale golisz się widelcem.
W końcu!
Skąd wiedziałeś, że akurat tu będę?
No bo ja mu powiedziałem.
No bo Iwan zdradził.
Ej, Iwan, jest problem, stąd nie ma wyjścia.
Nie no, super.
Jak nie ma wyjścia? Musi być, masz gdzieś exit.
No stąd nie ma wyjścia.
Masz gdzieś exit na 100%.
Patrz, patrz, patrz. Karol, Karol, wyjdź w prawo i w lewo.
O, dobra, dobra.
O Jezus, co tak laguje?
Ten Altaba zrobił!
No właśnie dlatego, że zmieniałem... Nie, zmieniałem jasność i dlatego zlagowało.
Ten altabuje w kółko.
Ej, pa! Jakiego TPK znalazł?
Czemu sam się słyszę?
Jak ty sam siebie słyszysz?
Czemu sam się słyszę?
Fajne, nie? O nie.
Halo? Sam się słyszę.
Karol, wentujesz, wentujesz.
Teraz to już jestem...
<laughs>
<laughs> Ej, prawie sprzedał ziomka.
Nie no, Krystian, czy ty możesz wyjść z teleporta przez całą grę?
Stary, ja nie wiem jak, bo tu nie ma wyjścia!
Masz exit! Exit!
No i to nie działa!
<clears throat>
A chyba że tu.
No, podpowiesz je.
A, działa. <laughs>
Ale to nie działa!
To nie działało. Taka jest moja wersja.
Czy to Freddy Fazbear?
Freddy Fazbear? A wejdź w tego, w Land Rovera jakiegoś. Na przykład Velar.
W dwa Land Rovery,
Range
Słuchaj, gówniarzu
stary.
Rover Velar.
zasmarkany.
<laughs> Ja myślę, że tutaj ten Karolek podjechał swoim Velałem.
Lantę wyjść.
Wylałem, wylałem. Ty się naucz mówić, wylałem.
Welałem. Ty się wylałeś, człowieku.
No, ty się
<laughs> Iwan,
Ej, ładny
właśnie wylałeś nie tam, gdzie trzeba i
dobre miejsce?
spocik, ładny
jesteś.
Iwan, dobra kampa?
spocik. Zajebisty, szczerze zajebisty, GilathissNew.
Zajebisty spocik, to samo mówię, stary.
Nie mam jajek.
O, siema Puzoni, tam Puzoni chodzi, widzisz? Patrz, tam jest Puzoni.
Ty bez kitu. On na ściwcie.
On tam łazi. Cześć, Mati.
No chodź, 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 chodź.
<laughs>
Tara ti ta ta.
O, dobra!
O, ty, co jest? On ma WH! On ma WH! Od razu wbieg!
Mi się też wydaje, że odpalił wucha.
Instant bania! Instant bania. Ty, Velar! Velar ci nie pomógł. <laughs>
No, jaki cheater!
Co? No clip!
A, dobra, no clipa odpalił śmieć.
Jaki dziad pieprzony!
Dobra, dobra.
Fajnie, fajnie. Hide and seek.
Wiedźma pieprzona.
Dobra.
No, znalazłem cię!
Dobra.
Bycie oszustem, bycie
Śmieszne.
Znalazłem!
Co?
To było
oszustem,
To nie jest...
śmieszne, no.
okej.
Nie oddam, bo oni będą teraz oszukiwać. Ja nie miałem WH, ja po prostu randomowo biegałem i klikałem prawy i tak
Miał WH,
Ja
zabiłem Karola.
miał WH, serio.
randomowo nie przelecę przez... Dobra, Iwan, Iwan, Iwan.
No, czekaj, idę.
Iwan, chodź do mnie.
Ej, a ja wam kampę pokażę taką.
<laughs> Yo, Jesus! Oh my god! He is flying!
Ej, chodź, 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 chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Dobra. Dobra, chodź Iwan.
Gdzie?
Jawaan, patrz.
Iwan, chodź do mnie. Iwan, chodź do mnie.
Nie mam jak, ja nie mam takich supermocy.
Iwan, chodź, chodź tu do mnie.
Mam supermocy!
No i... O nie! Przeniosło mnie, nie podchodź do końca.
I walę k***nia w koce.
Znowu?
Nie, o kurwa, znowu też <laughs>
No, dlatego trzeba tu stać, tu się nie ruszać, nie?
15 sekund.
Czekam na ciebie.
Dobra, to ja do ciebie nie przyjdę już, sorry.
Koledzy, 15 sekund.
O, dupa, dobra, mam.
Cześć.
O, Puzon ruszył.
Dawaj, Ryszard.
Ale mam, ale mam, ale daję!
Ty, ty!
To jest na dachu.
Na dachu? Daje się na dach wejść?
Mam supermoce!
Ja tu zostaję do jutra.
I potem masz też nieprzespane kocice.
Koce.
Koce.
O Jezu.
Koce, koce, koce.
Kocice.
Nie no, Krystian wygrałby bitwę freestyle'ową w Ciechocinku, mi się wydaje.
Stary, ja wygrałem teraz, patrz.
<laughs> Mnie też nie znajdzie.
Mati mnie nie znajdzie.
Czemu?
<clears throat> Jestem.
Możecie do mnie przyjść.
<clears throat> Uwaga, jestem Batman.
<laughs> Ja jestem Batman.
A, dobra, to już.
Jestem
Batman.
Batman we FNAFie.
kiblem.
Batman.
Ty, a tu chodź.
Ja jestem.
Batman. O!
O!
O, to ma
<laughs>
O
iPhone'a.
O nie!
nie, tylko nie to, mamo.
Zawał!
Ej, pewnie kurwa macie Androida, ale ustawiliście sobie dzwonek iPhone'owy, żeby ludzie myśleli, że macie pieniądze.
Znowu. Tak, dokładnie.
<laughs>
Tak, dokładnie, a zgłoście się, zgłoście się, powtarzam.
Hajsik! Puzon włazi do budynku.
A twój stary biega po Ciechocinku.
Ej, no stary, byłeś obok mnie, byłeś obok mnie.
Wybił szybę.
Ja, skurwibonki na teleportach, chuj z wami.
Nie, to żaden teleport.
Ja nie.
Ja nie użyłem teleportu, ja nie użyłem teleportu, warto zaznaczyć.
Ja też nie mam teleportu, serio, w 50%.
Naprawdę? Na serio?
Ja naprawdę nie użyłem teleportu, żeby nie było. Nie wiem, gdzie jest Karol, co prawda.
O kurwa, o jakim chujem ty tam wszedłeś?
No.
Gdzie ty się teleportowałeś? O.
Jakim? Ej, weź użyj czegoś, użyj, użyj! Proszę cię, użyj
No
Czego użyj?
czegoś!
Jak ty jesteś po drugiej stronie, na drugiej stronie mapy
mówił, że nie jest.
Kurwa, no to po chuj mi takie leki psychiatryczne, jak ja nie umiem grać.
prawie. Ty, no ja nie wiem, mnie się nie pytaj, stary.
O, w dół, <laughs> ale teraz, ale gonimy się, co?
<laughs> Chyba po wencie, co?
Ale się pogoniliśmy.
<laughs> O!
O kur... Nie!
O!
Zabiłeś mnie!
No bo trzeba było dać dwa dziaby zamiast ten.
Czemu ty mnie w plecy uderzasz?
No a jak się miałem inaczej uderzyć, jak uciekasz? No daj dwa dziaby i się schowaj!
No to w brzuch było chociaż!
Justice. Justice.
Yeah.
Zamiast pępek to mu chciał wyciąć, no wiesz co?
Sprawiedliwość.
Ej, ja ci powiem, gdzie on jest, ja ci powiem, gdzie on jest.
Justice. Nie mów, nie mów mu, halo!
Ja ci powiem, gdzie on jest, serio, serio.
Nie, jestem schowany, niech mnie znajdzie.
Ja ci powiem, idź do kibla, tam masz teleporta.
Słuchaj. Nie no, zabiję go.
Mówił, że nie jest na teleporcie, ale dzika.
Nie jestem w
Ja nie jestem na teleporcie.
Jest, jest, jest!
teleporcie!
Iwan, dobre mam miejsce?
Tak.
Ja nie jestem w teleporcie żadnym.
Mówię ci.
Ja nie wiem, jak on mnie nie zobaczył, stary, ja nie mam pojęcia.
Idź do kibla.
Czy ten? Teleport?
Że tę?
Nie. Przecież widzisz, co ty ślepy jesteś?
A on z teleporta skoczył, no.
To nie...
No czemu mnie
Nie wiem, nie wiem.
Ej, szczerze?
hitnąłeś?
<laughs> Dlaczego
Był i
Ej, jak ty tam
nie?
zniknął.
wszedłeś, Krycha?
No teleportem!
<laughs> No normalnie.
Ale przez kibel?
Nie, nie używałem teleportu, żeby nie było.
Stary, ja byłem w tym samym miejscu.
No z teleporta zeskoczyłeś!
Nie, na noclipie.
Ja... Ej, co jest?
A...
<laughs> O, o.
Jak mam tutaj niby wejść, kurwa?
Po umywalce.
No, <laughs> mąż!
No po umywalce, stary, no. O, widzisz?
Nie da rady!
O!
A kucałeś kiedyś w Szczebrzeszynie?
<laughs> Nic nie widać.
Jak mam...
Dobra, ja już sobie ten. Ja będę tam, gdzie Krycha. Oj.
<laughs>
Ej, kurwa, cię trafił.
Ej, dobra, dobra, uciekłeś! Uciekł, uciekł mu!
A mówiłem śmieciowi bez smoków.
Uciekł mu!
I z tobą, Karol, oszuście.
Ej, no musiałem się jakoś bronić.
Nie, tylko ten kurwa, tylko ten dziad
<laughs>
O kur...
jebany używa smoków, no nie wytrzymam.
O, mów mi granadier.
Yeah. Granadir!
Damn!
A najlepsze jest to, że z tego ale ja przypadkiem stamtąd wyszedłem.
Ej, ładna witara w ogóle.
Tak? Dzięki.
A, dzięki.
Chcesz dotknąć dach?
Nie, ja bym Land Rovera twojego dotknął.
No chciałbyś. A masz panoramę w gitarze?
A ja mam gówno, kibel, gówno.
O.
Nie no, co za kurwa jebana.
Ej, nie.
Nawet nie wiedział, że tu jesteś.
Wylatuję stąd. O.
O! <laughs>
Widziałem, jak zadupiasz na klipie.
Mati! Stój, Mati!
Co?
Nie, bo ja byłem.
No i tyle.
Widziałeś go! Widziałeś go!
Nie chciałem. Chodziło o to, że kurwa nie rzucaj mi smoku, bo się blokuje na minutę.
Co?
Minutka?
Naprawdę?
To taka herbatka.
A, to ja nie wiedziałem.
Nie wiedziałem. W złą stronę idziesz, w złą
Ja wygram tę gierkę.
Nie!
stronę idziesz, w złą!
Przysięgam wam, wygrywam tę gierkę.
Mhm.
Coś się założyć?
<laughs>
<laughs> Nie
No dobra, wygrał.
No dobra, wygrał.
trafiłem dwa razy.
No,
A ja mówię,
Dobra.
to prawda.
Ja!
Byłeś
zapomniałem, że
Dwa sztylety i dwa
lepszy.
mogę zginąć.
razy nie trafił.
No ja wiem, no.
Ja! Ej, proszę was, moim marzeniem jest to, żeby Karol jedną chociaż spróbował. Żeby poczuł to, co Puzon.
Nie, bo ty mnie będziesz trollował. Dobra.
Jedną poczuł to, co Puzon. Proszę was, zróbcie to dla mnie.
No i dobra. Ale mogę jeść rosół w trakcie.
Nie ma rosołu w trakcie, co ty, kurczaczku?
No i chuj, to nie szukam.
Dawaj, szukaj.
Dobra, chować się. To mam, ej, minutę mam. W minutę jem.
Ej, Mati,
Minutę?
No,
Mati, Mati,
Chowaj się.
dobra,
Mati, Mati,
Dobra.
ona...
Mati, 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 Mati.
Żartuję, dobra, żartuję. No, telefon. Szybko.
Nie gadam z tobą, jesteś śmieciem.
Jesteś śmieciem.
Ty jesteś śmieciem, goniłeś mnie na noclipie.
A ty mnie na noclipie się schowałeś!
No, tylko dlatego, że ty się schowałeś.
<laughs>
Znaczy, ty mnie goniłeś.
No ja znalazłem cię bez noclipa.
Ta, aha.
Nie ma tu nigdzie teleportów, ja chcę teleport.
Nie ma!
A było, serio, było.
Nie ma!
Ej, no w tym pokoju musi tu być coś, nie?
Nie no, coś musi być gdzieś.
Ten pokój jest takim...
Tu, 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 tu! O!
Ty, o, pajak znalazł. A bo ty tu byłeś.
PogChamp! PogChamp!
10 sekund, koleś.
Ten już tu był, dobra.
I teraz patrz, ktoś idzie i pa!
No i to jest teleport, to jest najlepsze, co można użyć.
Ale ten lepiej działa, patrz, ten, to, tu, pa!
Te to tu, te
Idę,
Pa,
to tu, te to tu, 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 tu.
idę.
robimy pa, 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 pa.
Para, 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 para. Co?
O!
Ale nie smokujemy tu, bo jak smoki będą, to będzie Lipton.
Ja nie smokuję.
Nie, smoki są przesadzone, nie smokujcie.
Ja nie używam
No to wiem, gdzie się zapala.
Ej, dziadek, słyszałeś kiedyś o tym?
smoku.
Kurde.
<laughs>
O kurde.
Damn!
Szybko, ja jebę. No dupy se załóż!
Dobra, puść go, no spokojnie.
Do dupy se... Ja jebę.
Puść ją, powiedziałem puść ją.
Czekaj, a to co robi?
No, śmieszne, krycha.
To co robi?
Co jest tu, ej?
Karol utknął, stary, na tego, na odpływie.
<laughs> Odpływ.
Ja pier...
Odpływ jest za ciężki. Odpust.
Jawaan, przestań altabować, co tu się dzieje?
<laughs> Nic, co?
Karol fiksuje się w miejscu.
No co jest?
<laughs> To tak działa, już wiem,
Nie, no.
Karol, ile masz pingu?
jak to działa.
23?
Już wiem, jak to działa, czyli tu możesz go spotopować tym. Nie, ja nie rozumiem,
Do dupy se kliknij, no.
Mhm.
ale ten, ale tak obczaiłem, wiesz?
Ale buja, no.
No, dupy se kliknij.
Ale bo ja. <laughs> Do dupy.
Co znalazłem?
Sobą.
Jakim się udławiłem prawie, sorry.
No, moim wiem.
Co?
Ej, Iwan, to co, do Puzonika?
Co? No dawaj, dawaj, robimy run.
O.
Czekaj.
No czemu tu nie można chodzić? Co to jest?
<laughs> Zepsute.
Wypierdalaj z tą ścianą.
<laughs>
<laughs>
Ale wy jesteście śmieciami, co nie? <laughs> Że odpalić
Nie.
Iwan robi ścianę
na tele.
Ej, przysięgam wam 18 sekund i
jakąś chyba.
Nie, nie, ja go stopuję.
wychodzę.
Wtedy nikt się nie może tam ruszać, stary.
Przysięgam ci, że wyjdę z odcinka.
Pa, pa, pa na niego, k***a.
Nie no, kurwa, wesoły autobus dolony, weź puść.
Bo temu osu stygnie, on idzie już. Ja 3 razy szukałem dziadu jebany, no już szukaj!
Ej, Krycha, Krycha, używaj, używaj.
Szukaj, jakbym mógł. Śmieciu zajebany.
Tak szuka.
Ej, przecież mnie też blokowali cały czas.
Śmieciu.
Co śmieci, ja nie blokuję go jedyny cię, ja stoję w miejscu.
Kurwa jego, nie no, zabiję go. Nie no, w locie mnie łapią, pójdę. Puść mnie kasztanie i...
Ja.
Jebcze młody.
Dobra, Krystiantis, dawaj, dawaj, Krystiantis.
Jebańcze młody.
Krycha.
Zajebańcze młody.
Jebańcze!
Zajebańcze młody.
Jebańcze.
Ej, no kurwa, dziąsła.
<laughs>
Ej! Ty kurde, ty krzyczysz jak
Das ist eingefällt!
Jak kto, Mati? Jak kto?
Puść! Gdzie się wchodzi?
Kto ma cię puścić? Co ty gadasz, człowieku?
Gówno w dupie, dalej.
Nawet nas tam nie ma.
Mati, chodź do nas na chwilę.
Nie gadam z tobą w ogóle, zupełnie. Ani słowa z tobą nie zamienię już.
<laughs> Tak?
W tym tygodniu. Dobrze, jest niedziela.
W tym tygodniu, dobrze, dobrze, to fajnie, no. Elegancko, haj tego typu.
Gdzie były te kible zasrane?
Żadne kible, my jesteśmy
Elegancko, haj.
Nie, no jeszcze raz mnie przeteleportuj, zjebie.
tu! <laughs>
Free content dwóch plemników zapanych. Siedzą w dziurze, kurwa, i mnie trolują.
Ja pierdzielę.
Ja pierdolę.
Chyba tam zaraz klocka puści, takie jaja.
Stary, bo ja widzę, co Iwan robi.
Ja pierdolę, ale cudowny ty jesteś, Karolek.
Spawnuję mu na twarzy, stary, normalnie. Mówię ci, chodź Mati do nas na chwilę.
Weźcie, bo się kurwa dziad zachłyśnie osołem.
<laughs> Ja myślę, że już się zachłysnął.
Jak to będzie...
Mati, chodź, proszę cię, chodź, zobacz, no.
Nie, nie chcę, nie, ja jestem miły.
Ej, nie no.
Gdzie ty, Iwan, polazłeś?
Ej, serio ci powiem, że wychodzę z gry, jak mnie nie puścisz teraz.
Tu.
Oj, nie puści go nikt.
<laughs>
Nie no, jaja, jak skurczy.
O Boże.
Zajebiste, uwielbiam ten spocik.
No chodźcie.
<laughs> Ej, dobra, Krycia, Kryczka, chodź tutaj, chodź.
Co, idziemy stąd?
Kryczka, kryczka!
No dawaj.
Kryczka?
No tylko mnie odblokuj, idźcie, ale mnie odblokuj.
Kruczka? No nikt cię nie trzyma przecież.
No dobra, to ja się odblokowałem przecież.
Wikłaku mały.
Mnie tam już nawet nie ma, ja nawet nie mam jajek, człowieku, co ty gadasz?
No, na pewno, no.
<laughs>
Człowieku, co ty gadasz?
Srałeś się? Kogo nawet nie widziałem. 3 minuty mnie trzymali w kleszcze.
Rzeczywiście nie jest w tej kampie.
Schizofrenia?
Ale Krycha dalej walczy.
Jestem rudym z klanu, sorry.
Ja dole, jakie tryhardy, nie mogę, nie? CS2 z debilami.
Ja stoję na kampie cały czas. No, w sensie na kampie, na swojej kampie, no. Ale co częściej ich szukać?
Co jest?
Szukasz ludzi na teleportach. Ja się nie teleportuję.
Siema.
Siema? Ej, czekaj.
Ja myślę, że tu wystarczy, stary. Ja myślę, że tu wystarczy.
To się ma, bo się nie ma, no.
Ja tak ostawałem, pa. Pa, tak o, normalnie.
Nie no.
Nie, nie!
Najlepsza gierka w jaką grę. O, zażygałem się.
<laughs> No, zżygałem się!
<laughs> A nie pierwszy, nie ostatni raz, tak?
Nie.
Haha.
O, Mati. <laughs> Co ty tam robisz, Mati?
No ja... No.
<laughs>
Stoję. No kurwa,
Co?
Ale...
Jawaan!
Co? Zablokowałem cię?
A ja myślę, że powinniśmy...
Kreatywnych.
Ja myślę, że tak.
Co jest?
O Jezu, dobra.
Macie przejebane. Ale jaja, kurwa.
Ja.
Dobra.
Dole cię w czajnik jednego i drugi to samo. Śmieci k***a smokowe. On tu jest gdzieś?
Nie ma.
Mati, jaki ninja, Batman, kur...
Patrz, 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 patrz.
Batman, Batman!
Nie trafiłeś, to nie tym rzuciłeś chyba, Mati.
<laughs> Kurwa! Pajzon, ty śmieciu!
Ci został mi największy gracz.
On mi tam wabiki rzucał!
<laughs>
No ja zostałem ci pod nogi wabiki cały czas.
Dobra, Python, no weź coś podpowiedz tego.
No dobra, spójrz w górę!
Wewnętrznego.
Widzicie.
Lekko w górę.
Spójrz w górę, spójrz w górę.
<laughs>
Szuka.
Źle patrzysz.
Skanuję teren, skanuję teren.
O, chyba zeskanował. No i co zrobisz, Karolku?
Jajk.
Powiedz mi.
No i gówno zrobił.
<laughs> No i gówno zrobi.
O, -2!
O ty kurwa, taki jesteś?
O, jest, dobra, leci. O, nawet mu nic nie ściągnąłeś.
O, nie trafiłeś. Bo ty możesz się ruszać, czekaj, to ja zrobię tak.
Ej, stary, masz tylko minutę na 100 HP. Myślę, że to jest wykonalne, wiesz?
Nie trafił. I znowu.
Z twoim skillem tym bardziej.
Tam chyba
Jak ty
To je.
Mati.
rzucasz, dziadek?
O, da się.
Dziadek!
Ani razu, ani razu!
Dziadek! Naucz się rzucać!
Zamknij ryja.
Spróbuj lewą ręką, jak prawą nie idzie.
O, dostałeś w twarz, Mati.
O!
Mati smoka pod siebie.
Ej, Pajzon, dawaj, robisz z nim speedruna, 30 sekund.
Nawet pewnie by tu nie był, pewnie by spadł.
A?
I 84 zdrowia.
Dobra, teraz zapalę.
Mati na klatę przyjmuje.
<laughs>
To ja zapalę, to ja zapalę. Karol, to możesz rosół jeść. To możesz rosół jeść.
Na pod.
Wiem, wiem.
<laughs> Content.
O, żeś zrobił, dziadek.
Już ci mało zostało, mało ci zostało.
Nawet nie połowa, stary.
No mało, to znaczy mało. 9 sekund zdążysz. <laughs> Ej, odwdzięczył się! Odwdzięczył się za ostatnie.
Pierdolę.
Ja pier...
Dobra, weź się schowaj, Puzon.
Dobra, widzowie, kod Jawaan. Ja wam za dzisiaj wam bardzo dziękuję i siema!
No, to ja tu chuju no clipa nie używam. Siamaj do zajebana. Dole taką grę.